Z Ewangelii według świętego Łukasza. Nastaną dni, kiedy z tego wszystkiego, czemu się przyglądacie, nie pozostanie kamień na kamieniu. Jezus miał prorocką wizję miasta Jeruzalem, które rzeczywiście zostało wkrótce po jego śmierci zrujnowane, zdewastowane i, mm, i stało się właściwie pustkowiem. Ale myślę, że dużo bardziej Jezus opowiada nam dzisiaj o tym, co wydarzyć się może wewnątrz każdego z nas, w naszych sercach, w naszych duszach. Bywa tak, że w dniach wielkiego cierpienia, wielkiego lęku, wielkiej żałoby, wielkiego smutku, wielkiego rozdarcia czujemy, że nie zostaje w nas kamień na kamieniu. I wtedy trzeba sobie przypomnieć zrujnowaną doszczętnie Jerozolimę i pomyśleć sobie, skoro w miejsce przepięknej kamiennej świątyni Jezus zaproponował świątynię swojego serca, skoro w miejsce ofiar krwawych zaproponował ofiarę eucharystyczną, skoro w miejsce yy, tego skrawka ziemi zastrzeżonego dla najpobożniejszych zaproponował ołtarz i świątynię swojego bóstwa, swojego serca, swojego ciała, każdemu z nas. To znaczy, że On ma zwyczaj proponować bez porównania więcej, bez porównania piękniejsze rzeczy w miejsce tego, co zrujnowane. Więc jeśli jesteś zrujnowany, jeśli kiedykolwiek będziesz zrujnowany, pamiętaj, On ma w to miejsce coś dużo piękniejszego. Do zobaczenia jutro.